No to panie i panowie, co chciałem dzisiaj powiedzieć, taki przekaz czysto ode mnie, nie, no tak sobie tuż przed tym pomyślałem, nawet na czacie była rozmowa, że te wszystkie rzeczy tak czasami powodują depresję, czujemy się wszyscy samotni z tą wiedzą. Patrzymy w niebo, patrzymy w kosmos, patrzymy na te wszystkie rzeczy, czytamy o nich, chcemy, żeby one stały się naszą rzeczywistością, ale wciąż jest to jeszcze nieuchwytne, wciąż tylko słyszymy opowieści od ludzi, którzy tam sięgają umysłem, którzy eksplorują swoim umysłem inne gęstości, rozmawiają z innymi istotami, a my wewnętrznie czujemy, że to wszystko jest prawda, ale nie mamy na to dowodów. Nasza lewa półkula wciąż wątpi, wciąż zadaje pytania, wciąż wątpimy, czy nie jesteśmy my wariatami, czy to my nie ześwirowaliśmy przypadkiem, e, a, a może to faktycznie świat, ten postawiony na głowie, ten chory, ten patologiczny, może to oni są normalni, a nam jest, z nami jest coś nie tak. No i właśnie chcę, żebyśmy poczuli troszeczkę, na jakim, jak, na jakim wszyscy statku się znajdujemy, w jakiej sytuacji. To jest to, co nas wszystkich łączy, że pragniemy tego kontaktu, pragniemy tego otwarcia tej naszej rzeczywistości, a jednocześnie rozjazd pomiędzy starym światem, którym tak wiele mówiłem w pierwszej części, widzicie, jaki to jest matrix, widzicie te długi, widzicie te całe bzdury, a, a tutaj przed nami taka opcja, taki świat, wszechświat ogromny, nieskończony, e, którego nie jesteśmy w stanie nawet procenta rozpoznać, i kontakty z obcymi cywilizacjami, badanie, co jest w tej galaktyce, co jest w tamtej, jak żyją te istoty, jak żyją tamte, jak oni myślą, co oni wiedzą o wszechświecie, co oni wiedzą o naszym, naszym Stwórcy, co oni wiedzą o fizyce, jakie mają wynalazki, jakie są ich pragnienia, marzenia, jak nas postrzegają, jaka jest ich sztuka, muzyka. Tysiące, setki tysięcy, miliony pytań rodzą nam się w głowie, zadajemy je sobie i wciąż y, siedzimy naprzeciwko tej naszej symbolicznej lewej półkuli, a ona mówi: stary, o czym ty mówisz? Tego wszystkiego nie ma, czy ty czasem nie ześwirowałeś? W takich momentach sam sobie czasami zadaję, czy to wszystko, co robimy, czy to ma sens, czy ten świat, który tak czujemy wewnętrznie, który, który gdzieś tam czujemy jednak mimo wszystko, że się zbliża, czy to nie jest tylko nasza chęć, nasza niespełniona tęsknota, która prowadzi nas na margines życia społecznego obecnego. To jest to, z czym się mierzymy, dlatego nie dziwcie się, że macie depresję, że czujecie się czasami samotni, ponieważ w pewnym sensie żegnacie się ze starym światem. Tego świata już nie będzie. Niedługo będzie niemiłym wspomnieniem, lekcją, żeby tak nigdy nie doprowadzać jednostek i całej cywilizacji do takiego wielkiego upadku. Także jest to w zasadzie naturalne nasze nasza reakcja na to wszystko, co się dzieje. To wszystko jest naprawdę przed nami, według mnie jest to coraz bliżej. A my, znajdując się w tej szczególnej sytuacji, tym bardziej jesteśmy poddani no, takiej bardzo intensywnej transformacji. A bardzo intensywna transformacja jednak łączy się z pewnym dyskomfortem, bo my także musimy pozbyć się pewnych starych programów, które w nas tkwią. Matrix nas wychowywał, Matrix nas nauczył pewnych rzeczy. Owszem, jesteśmy otwarci na nowe, ale wciąż stykamy się z rzeczami, które mamy do końca w sobie nieprzerobione. Na tym polega transformacja. Transformacja objawia się poprzez nas. No i wtedy, jak wewnętrznie będziemy gotowi, nastąpi ten kontakt, nastąpi otwarcie z tą, z tym wszechświatem, wszechbogatym, różnorodnym, w którym jest ogromny ruch. Tak się zastanawiałem właśnie, jak to będzie wyglądać i z kim na przykład, jak będzie ta nowa struktura władzy na tej planecie wyglądać, ale też z kim oni będą rozmawiać. I słuchajcie, odpowiedź jest dosyć prosta według mnie. W pewnym sensie o tym, kto będzie zarządzał nową ludzką cywilizacją, czy kto będzie decydował o pewnych rzeczach, kto będzie prowadził tą cywilizację, ja bym tak powiedział, po prostu będzie poziom świadomości. Te istoty przylecą do tych ludzi, którzy będą w stanie ich zrozumieć, którzy będą w stanie operować na szerszych zakresach świadomości. Te istoty będą rozmawiać z tymi, którzy czują wszechświat, czują kosmos, czują zasady wszechświata i umieją się w nim poruszać. Po prostu to jest naturalne, że jeżeli tutaj zostanie otwarta ten obóz koncentracyjny Ziemia, to pierwszymi kontaktowcami zostaną ludzie na danych terenach, którzy będą w stanie komunikować się z obcymi, powiedzmy, czy z tymi naszymi braćmi z kosmosu na odpowiednim levelu, na odpowiednim poziomie. I to nie jest żaden wymysł, to jest naturalna rzecz. Zawsze rozmawia się z przedstawicielami danej cywilizacji, czy z danej nawet, nawet wioski, czy no to jest naturalne, że zawsze rozmawia się z tymi, którzy są w stanie e, raz, że się komunikować, dwa, rozumieją wszechświat i kosmos, ponieważ ta cywilizacja będzie w pełni kosmiczna. Teraz na świecie, tak według tej fraktalnej rzeczywistości, tworzą się takie centra już, takie zarodki, zarodki tych przyszłych świadomych centrów. Także i w Polsce. My, jako Wolna Ludzkość, jesteśmy jedną z wielu grup. Jak to się potoczy i kto dostąpi, w jakiej formie jakby dostąpi, to może jest złe słowo, to też nie chciałbym napompowywać tego tak, ale jakby kto, kto będzie nas reprezentował, to się rozstrzygnie w przyszłości i, i to po prostu jest poza naszą, totalnie poza naszą kontrolą. To po prostu się stanie. Jedyne, co my możemy zrobić do tej pory, to zbudować przyczółki pomysły, plany, realizacje rzeczy, które będą tworzyć tą nową rzeczywistość, bo my ją, ona i tak tutaj będzie. Ale pytanie, w jakiej sytuacji będzie ustawiona Ziemia i nasze społeczeństwo? W jakiej sytuacji będzie ludzkość? Czy będziemy na kolanach i będziemy prosić, no dobra, zróbcie już coś z tym N W O, bo my nie mamy cholera pomysłów w ogóle na nic, więc jesteśmy małymi kosmicznymi dziećmi, zajmijcie się z nami, zajmijcie się nami i zróbcie nam fajny świat. Czy inny scenariusz? Przylatują obcy, a tutaj na Ziemi jest grupa, zorganizowana grupa świadomych ludzi, która ma duże poparcie, która ma duże zrozumienie i posłuch i z nią trzeba będzie się liczyć, z nią trzeba będzie pewne rzeczy ustalać, dlatego że ludzie mają swoją wizję, mają swoje pomysły. Ludzie chcą być samostanowiący, mają swój projekt nowego świata, chcą osiągnąć to, to, to i to. Niekoniecznie chcą uzyskiwać gotowce i padać na kolana przed wszystkimi, którzy tu przylatują, ale z godnością patrzą im w oczy, bo czują wszechświat i czują to, że są obywatelami tej ziemi, że są jej reprezentantami i że to razem będziemy pracować nad tym, jak ten nowy świat, prawdziwie wolny, otwarty na wszechświat będzie wyglądał, jak się będzie kształtował. Na tym to będzie polegać. Więc też chciałbym, żebyście zrozumieli, pod jaką my czasami presją jako wolna ludzkość tutaj nasza ekipa się znajduje, bo my zdajemy sobie sprawę z odpowiedzialności tego zadania i ogromu trudności tego zadania, jakiego się my, zwykli, przeciętni rzekomo ludzie podjęliśmy. Ale to też, żeby nie było zrozumiane, że jesteśmy i wy. Cała idea wolnej ludzkości jest taka, że wolna ludzkość to wy. Wolna ludzkość to ludzie, to ludzie świadomi, a my nie chcemy inkorporować i wchłaniać innych grup ludzi. Bynajmniej nie chcemy dominować jakiegoś tutaj obszaru ezoteryki, alternatywnych światów. Nie. Jedyne, co chcemy zrobić, to stworzyć mechanizm koordynacji pewnych projektów. Wolna ludzkość ma się stać łącznikiem pomiędzy ludźmi świadomymi, którzy chcą ten świat zorganizować, mają pomysły, mają kształt, mają, e, mają wzory, mają patenty na to, wiedzą, jak to zrobić. Trzeba tylko pozwolić na ten przepływ. Musi być mechanizm, który pozwoli na ludziom na komunikowanie się, na wymianę myśli, inicjatyw, energii, na wymianę dóbr, usług, na łączenie się tak naprawdę, a nie oscalanie pod jakąś jedną flagą. Jacek Czapiewski nauczył mnie fajnego jednego hasła, w sensie powiedział, a ja jest, a mi się spodobało, że Przez różnorodność do jedności. Właśnie na tym to polega. Niech każdy zachowuje swoje poglądy, swój punkt widzenia świata, ale jednocześnie zachowa otwartość, bo jeśli wszyscy zachowamy otwartość, to prędzej czy później prawda jest jedna, dojdziemy do niej swoimi ścieżkami, ale dojdziemy. W tym czasie szukajmy tego, co wspólne. Szukajmy tego, co łączy nas wszystkich w tym całym środowisku i skupmy się na tym, że okej, stary, wy robicie to, to i to i to. Z tym się zgadzam i tutaj możemy współpracować. Z tamtymi punktami się nie zgadzam, mam zupełnie inne zdanie, nie podzielam waszego poglądu, więc w tych punktach z wami akurat na dzisiaj nie będę współpracował, ale to i to i to możemy zrobić razem. I to jest to, to jest to, co będzie budować nowy świat, bo oczywiście moglibyśmy być leniuchami, moglibyśmy być ludźmi pasywnymi, którzy czekają tylko aż im da z góry ktoś gotowiec na to, jak to ma wyglądać ten nowy świat. I teoretycznie jest taki wybór. To także jest opcja, ludzie. Możemy tak zdecydować, ale, ale czy chcecie tego? Czy chcecie znowu chodzić za niedojrzałe istoty, które e, kolejny raz muszą być prowadzone za rączkę i no, musi być za nich odrabiane zadanie domowe? A może jednak warto się wysilić i ponad te podziały spróbować tą naszą świadomość unieść, znaleźć to, co wspólne, a mamy mnóstwo wspólnych rzeczy. Mnóstwo! Podziały są iluzją. W Awatarze jest takie słowo powiedziane, bardzo symboliczne. Widzę cię, I see you. Widzę cię, widzę cię jako istotę, jako potencjał, jako mojego brata. Bez projekcji umysłu, bez nalotów, bez oskarżeń, bez żali, bez wypominań, bez ataków, bez, bez tego całego badziewia, które nas otacza, wiecie doskonale, jak tam wiele złego w naszych tutaj stronach yy, także się dzieje. Po prostu widzę cię, stanąć naprzeciwko drugiego człowieka i zrozumieć, że jesteśmy ludźmi, jest to niezwykły czas i po prostu znaleźć ten uniwersalny język porozumienia, poczuć tą jedność. To jest tylko słowo jedność, ale ono oznacza tak bardzo wiele. Czy jesteśmy w stanie to poczuć? Mam nadzieję, że tak. To będzie właśnie ten wielki egzamin dla ludzkości, który będziemy właśnie, no w zasadzie już zdajemy. Mam nadzieję, że wszyscy staniemy na wysokości zadania. Ale jeszcze na koniec powrócę do tego wątku, tej presji. Jak już uzasadniłem, jest to, jest to wyzwanie, którego się podjęliśmy. Nie mówię tylko o wolnej ludzkości, bo fraktalnie są na całym świecie, także i w Polsce jest wiele grup.
Ale jest to dla nas wyzwanie. To kosztuje nas o tyle, że często musimy nasze życia podporządkowywać, zmieniać, modelować pod to, żeby projekt wolnej ludzkości się zrealizował. Wiele z nas ma też kryzysy, depresje, też zastanawiamy się, czy dobrze robimy, poświęcając wszystko dla tego projektu, a tak naprawdę dochodzimy do tego momentu, że, że prawdopodobnie będziemy musieli się całkowicie temu poświęcić. Nie będzie już dla nas takich typowo prywatnych, matrixowych zajęć, pewnych rzeczy, które wyłączają nas ze społeczeństwa całkowicie, no przez to, że podejmujemy się tej akcji, no będą musiały być po prostu podjęte. I, i nie ma wyjścia, w pewnym sensie, to znaczy wyjście zawsze jest. Ale jeśli chcemy, żeby to się udało, to musimy to zrobić. Ponieważ albo się tym zajmujemy na poważnie, albo to robimy w tych niezwykle przełomowych, ważnych, niesamowicie, niesamowicie ważnych czasach. To, co stoi przed nami, to jest ogromne wyzwanie. Ogromne. Nie wszyscy jeszcze sobie zdajecie sprawę z tego, jak ogromne. Kiedy ten impuls nadejdzie, kiedy porzucimy te nasze blokady i, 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 i zjednoczymy się tak naprawdę, no jednak, jednak potrzeba do tego przełomowej informacji, potrzeba do tego bodźca, potrzeba do tego zapalnika. Co to będzie? Czy to będzie tylko megakryzys i rząd światowy? Czy to będzie właśnie informacja, że jednak tam na górze oficjalnie jest potwierdzenie, że jest życie, mało tego, jest wszechbogate i zawsze tutaj ingerowało, zawsze było i zawsze tak naprawdę będzie, że nigdy nie byliśmy odizolowani od wszechświata, że to jest tylko iluzja, że jest tylko ziemia, trzy D, markety, kosmetyki, mecze, że tylko praca i kariera, że tam na górze, gdzie nigdy tak naprawdę większość z nas nie patrzy, jest taki ogromny ruch, który wpływa każdego dnia na to, jak my tutaj funkcjonujemy. Że zamknięcie oczu na ten ogromny obszar był przysłowiowym, dobrowolnym oślepieniem się. Oczywiście ci, co wiedzą, to wiedzą, ale dziś stanie się dziś. Niebawem stanie się to wiedzą ogólnie powszechną. Jak to wpłynie na nas wszystkich? Nie wszyscy zzombieją. Na szczęście. Nie wszyscy ulegną, jakby ich umysły, znaczy może się zapętliłem. Jednak dużo ludzi z-, potrafić będzie przystosować się do tej sytuacji, całe szczęście. I to jest ta część, która będzie budować tą nową cywilizację. Przyszły świat.
Sam się trochę rozmarzyłem, ale żyję tym dniem, kiedy to się stanie. Żyję tym dniem, kiedy wszyscy zrozumiemy, że to my byliśmy normalni, a nie ta cała reszta, która odcina się od tej rzeczywistości. Ja nigdy nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego dla kogoś istnienie obcych cywilizacji jest abstrakcją. Nigdy nie potrafiłem zrozumieć, dlaczego jest to śmieszne. Dlaczego nikt tego nie bada. Dlaczego nikt się nie fascynuje tym. No być może to po prostu wynika z tego, że, że ja też po prostu jestem w pełni istotą kosmiczną, mam doświadczenia z tym i dla mnie jest to zapisane w mojej strukturze, że to jest po prostu naturalne. Też nie do końca, jak wiecie, ścieżkę ewolucyjną nie do końca ziemską, z tego co tutaj informacje takie różne z różnych stron, wcale nie z jednej mówią. Ale to nie o to chodzi. Dzisiaj wszyscy jesteśmy ziemianami. Dzisiaj wszyscy walczymy o to, w cudzysłowie, aby tutaj się zadziało coś pozytywnego. I powiem wam jedną rzecz. Mam ogromne przeczucie. Mam takie przeczucie z głębi serca, takie idące prosto od samego właśnie Stwórcy, od rdzenia, że On nam sprzyja. Cokolwiek by się nie działo, cokolwiek by nie mówiła cywilizacja taka, śmaka, owaka, Plejadianie, Arkturianie, e, Orianie, Kasjopejanie, ktokolwiek, Michał Anioł, Archaniel, Gabriel, nieważne, co by się działo ze strony N W O i Ziemi i Słońca. Uważam, że Stwórca nam sprzyja. Stwórca będzie sprzyjał tym, którzy będą chcieli zrobić coś, którzy będą mieli czyste serce, naprawdę czyste sumienie i wezmą to, tą odpowiedzialność i spróbują zadziałać i spróbują to zrobić. Ja mówię teraz o nas wszystkich, o ludziach otwartego serca, otwartego umysłu, ludzie, którzy, o ludziach, którzy będą w stanie zrealizować ten nowy świat. To ci ludzie będą go tworzyć. Ja myślę, że on nam sprzyja. Cokolwiek by się nie działo. Ale my musimy tą szansę wykorzystać. To nie leży na tablicy, na stole, przepraszam. To nie leży na jakimś szwedzkim stole. Po to trzeba sięgnąć. To trzeba zrobić. To jest nasze zadanie. No i tym lekko patetycznym może dla niektórych, a niektórych nie. Mam nadzieję, że czujecie, że to jest szczere to, co mówię. Bo zawsze starałem się być maksymalnie szczery.
Nigdy, zawsze nienawidziłem fałszu i, i zakłamania, dlatego też idę tak pod prąd czasami. Chociaż czasami to boli i czasami nie opłaca się. Ale wierzę, że gdzieś tam na końcu jest ta sprawiedliwość, gdzieś to wszystko się zweryfikuje. Tam nie ma żadnej, żadnego fałszu. W nowym świecie nie przejdzie udawanie, kłamanie o, o, o tym, o czym się mówi. Tylko to, co będzie prawdziwe i treściwe, zwycięży. I w to głęboko wierzę i tak będziemy działać. Dopóki będę mógł, to będę robił wszystko, żeby zachęcić Was do tego projektu, abyśmy razem wspólnie osiągnęli cel, który sobie jako wolna ludzkość, ale nie też ta nazwa wolna ludzkość, tylko jako wolna ludzkość, jako prawdziwie wolna ludzkość, ta cała wolna ludzkość, ta idea, jak żeśmy sobie wszyscy wymarzyli. Ten projekt musimy razem zrealizować. Tak, niech będę niepoprawnym optymistą, ludzie. Zawsze taki byłem. W tym świecie za to się dostaje po dupie, za naiwność, dobroć z przesadną. Tak to jest w tych jaszczurzych cywilizacjach niestety. <laughs> Ale jak mówię, wierzę w tą sprawiedliwość ostateczną i, i, i nie mam do nikogo żalu, z nikim nie walczę, naprawdę. Cieszę się, że osiągnąłem ten stan. E, rozumiem tych ludzi, którzy tak mnie widzą niezbyt pozytywnie, czy nasze działania. Nawet mogę ich zrozumieć. E, ale jedynym wyjściem z tego jest to, co mówię, zawsze powtarzam. Nawet jutro jestem w stanie z każdym porozmawiać, pójść na piwo i nie ma żadnego problemu. Jeżeli każdy osiągnie taki stan, będziemy w nowym świecie. Myślę, że będzie to niedługo. Życzę Wam, kochani, dobrej nocy. Mam nadzieję, że się nudziliście i zapraszam na kolejny czas przebudzenia za tydzień o tej samej porze. Przypominam, jutro Daniel Kowalczyk, dwudziesta trzydzieści. Eee, w soboty Jaskinia Szamana eee, o dziewiętnastej, o dwudziestej pierwszej, przepraszam. Eee, a w niedzielę Dariusz Żuchowski, Sekrety Długowieczności, a więc taki dział zdrowotny. I o dziewiętnastej nowy program teraz w niedzielę. Pamiętajcie, Fraktali, Anita Dudziak, mały kurs astrologii z Asią Lutowską. A ja dzisiaj już Was patetycznie już zanudzać nie będę, mam nadzieję. Życzę dobrej nocy i pomaszcie dzisiaj, pokreujcie dzisiaj ten nowy świat. Mam dla Was taką prośbę, wyobraźcie sobie. Mam nadzieję, że wprowadziłem Was w nastrój. Dobrej nocy. Trzymajcie się. I oto pojawiła się na niebie gwiazda zaranna, sygnalizująca, że zbliża się czas przebudzenia. Czy mnie słychać? Czy widać tęże gwiazdę? Najpierw testy drobne. Okidoki. Mój głos chyba jasno i wyraźnie. Troszeczkę może go ściszę tutaj, bo jak zacznę mówić bardziej takim tonem zdecydowanym, to chyba wyjdzie poza skalę, więc myślę, że jest okej. Dobrze, panie i panowie, zapinać pasy. Dzisiaj bardzo ważna audycja. No to jedziemy.
Pobudka. Pobudka. Nadszedł czas przebudzenia. Żyjemy w naprawdę ciekawych czasach, pełnych realnych zagrożeń oraz wielkich wyzwań. Jeśli chcesz wiedzieć, jaka jest prawda o naszej egzystencji, U F O, obcych cywilizacjach, roku dwa tysiące dwunastym, światowym spisku, kręgach zbożowych oraz innych tajemniczych zjawiskach, słuchaj czasu przebudzenia. Obok tworzonego przez elity tego świata państwa Orwella tworzy się globalna świadomość. Właśnie teraz na naszych oczach trwa ostateczna rozgrywka o ludzkość i naszą planetę. Bądź na bieżąco z wszystkimi informacjami, by wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się na świecie. Mikołaj Rozbicki zaprasza na swój autorski program Czas Przebudzenia. Zawsze w czwartki od godziny dwudziestej. Na portalu Wolna Ludzkość. Czas Przebudzenia to program dla wszystkich ludzi naprawdę przebudzonych i świadomych. Obudź się i dołącz do nas. Matrix tutaj nie sięga. Słuchaj Czasu Przebudzenia. Wolna Ludzkość zaprasza.